Pet Simulator. No wiem, że mam lagi. Ale dobra. Nie wnikajcie. Bo gram na telefonie. Dobra. Dzisiaj kończymy sobie zrobienie sobie o tutaj choinki. Nie wiem, jak ja to robię. Może jako pierwsze, może nie wiem, jako stosetne, może jako tysięczne. Ale robimy. I mogę tutaj zdobyć te. Ja to skończyłem. Gift mogę. Mam nadzieję, że dropnie mi. Dobra, widzę, że ma mała szansa, ale ja to się nie dzieje, bo mała szansa, bo jakby to powiedzieć? To nie jest aż taka mała, ale chyba to będzie można cały czas robić. Mi się wydaje. Ale dobra, robimy. Zrobiłem. 3 gifty. I nadal leci. I nic. A mogę jeszcze? Rebirth. Mogę zrobić rebirtha. Okej. Uuu, gwiazdka chyba mi zniknęła. Dobra, znowu. Nok. Kolejne dam. Bo mam jeszcze. A teraz dwa po trzy. Nie, ale zdzierstwo. Ale zdzierstwo. Muszę gift otworzyć. Dobra, otwieramy. Lucik. Powinien być gówniany. Te. Jest, dobra. Dobra, otwieram wszystkie, mam tu gdzieś. I takie same zrobiłem. Może podrobię więcej. Okej. Który? <coughs> Robię sobie, ale jestem całkiem chory. Dobra. Ale nie jest tak, że mam... Nie wiem, jestem chory, ale... No ale całkiem jestem, dobra. Cyk. Cyk. Co mi robi? Taki fajny kluczyk by był, ale pewnie nie dropnie na filmiku. No, oczywiście z 50 takich... Dobra, 11 lat, okej. Otwieramy. Dobra, teraz to otwieramy. Po 2 razy 8 znaczy.
Czekaj, no tutaj. Gift. O, mogę tak zrobić i łatwo. A dobra, nie chce mi się pisać cały czas. Co mu dropnie? Okej. Słaby lód. W tym lucie na tym chyba to był najsłabszy lód, którego otwierałem. Bo jeszcze na update otwierałem i nie dropiłem luta. Ale dobra, mamy. Okej. A bombeczkę sobie postawimy. Ale to nie tak, to jest różowa, ale też ładna, nie? Ja sobie postawię może. Na ostatniej krainie nie ma. Trudna decyzja. Dobra, postawię gdzieś tam, gdzieś. Na obok kalendarza. Dam, dam, dam. Dobra, lecimy. Tego nie mogę użyć deski. Dobra, jednak nie widzę. Żeby był na widoku. <laughs> Okej. Tu nie ma bombeczek. Okej, to moja będzie tu. Nie, tu, o. I nazwijmy W, I, C, O, W, I, E, T, O, S, I, G, M. Widzowie, to Sigma. Jak ktoś to zobaczy, to będzie Sigma. Dobra. Enter. Może podpiszemy się? Podpiszemy się, dobra. Jak będzie ktoś chciał wpisać mi, to dać jakieś rzeczy. Ale dobra. Znaczy, dobra, niech będzie dłużej. Okej. Tak, to to. I tu mi. Gdzie mi auto? Widzowie. To S, I, G, M.
Nick Antoni. Bez przerwy. Z tym. I napiszcie, widzowie, to. Od tych dwóch kropek piszcie imię. Nie bez tego, bez żadnych spacji. Normalnie. Sigmy to. Widzowie to Sigmy. Dobra. Pyk. Ej! Ale zdzierstwo! Ja miałem postawić bombeczki. Zdzierstwo, Prestonie! Dobra. Bombeczka. A bombeczkę postawimy tu. I, C, O, W, F, I, E. Widzowie, T, O, S, I, G, M, E, N, I, C, K. Dobra, bez tego chyba trzeba wpisać. Nick. Razem, bo wtedy miałem jeszcze. Sorry, widzowie. A to nagrywam chyba o której? Zaraz zobaczę, ale wysyłamy. No, co nie może być takie długie? No, to napiszę po prostu, widzowie, to Sigma. Nie, tak! Ja tego nie chcę postawić tak, bo za bardzo na dole się nikt tego nie będzie widział. A widzowie, jak chcę, żeby widzieli i widzieli, że są Sigmami. Jeśli widzowie, jak to zobaczycie, to dopiero z Sigmami. Nie, to nie tak. Ja chcę bardziej jak bombeczki. Nie na dole. Dobra, no to są na dole. Ale na jakimś. Czekaj. Bombeczki są na samym dole. I mamy tu. Tak. Aha. Tu. Widzowie. Widzowie. T, O, S, I, G, M, E. Widzowie to Sigma. Widzowie to Sigma. No co jest z tym kur... Czemu to na to mogę postawić tej bombeczki? Nie.
S, I, G, M, E, Sigma. Nie, czekaj. Skibidi Toilet Ohio Sigma, tak. S, K, I, B, D, I, Skibidi, O, H, A, I, O, Ohio, Ris, czy nie. Skibidi Ohio Sigma. Sigma. He, he, he. Je! Nie. Ale śmierdzielstwo. Tu nie można postawić bombek? A ja myślałam, że można. Tu dopiero można. Łe. A przez pół godziny się męczyłem z innym. Ja. Dobra. Widzowie, żeby wiedzieli, no to to będzie. Okej, to dla nich postawię gdzieś. Dobra, napiszę sobie to najmniejki. Dobra. I to. Nie, tu nie można, to nie ma tego. Okej. Czekaj, czekaj, czekaj. Pół, chyba jakieś 5 minut się męczy, żeby wam postawić ten. Dobra. A czekaj. Żeby każdy wiedział, no to wiem, gdzie jest. Tu, bo mało jest bombeczek. A może się otworzę, będę miał jeszcze inny fioletowy. To drapnia. Aha. Aha. No świetnie. Nie, wyżej. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Co mi dropnie coś fajnego. Ale gów.
Ja pier... Dobra, mam to w dupie. Otwieramy. No znaczy otwieramy, wkładamy dla was. I ona będzie tak jakby po roku, jakby tu. Ją każdy zobaczy. I, C, O, W, I, E, T, O, S, I, G, M, E. Nick. Oki. Działa! O, działa! Jaki ktoś ma? Aha, to pewnie jakiś youtuber postawił. Taki ikofon. Ja pierdolę, tylko nie znam jej. Czemu nagle 50 bombek się tu postawiło? Dobra, mam to w dupie. Ale czy to znaczy, że będzie dwa razy większa szansa? Ale śkiem. Wiecie, co zrobili? Kurna, wyszłem z tego i mi wywaliło to, co miałem. Jaki scam, dobra. Nie, kuźwa nie ma dwa razy większej szansy. Ja się kuźna to popłaczę. Jak mnie drażni cute. Dużo osób nie ma tego na majce. To może jeszcze całkiem dużo? He? <laughs> Gówniana. O ja pierdolę. Oj. Gówno większego nie mogło dropnąć. Większego gówna nie mogło dropnąć. Ja pierdzielę, ja pier... Gówno ja cię. Już kręcę, nie no, oczywiście, Presto musi mi to zrobić. Ja cię kręcę. A Titanica i tak nigdy nie będziecie mieli. Może jak zrobicie to w noc, to może będziecie, to uda wam się to zdobyć Titanica. Ale tak to n, e, e. N, a. Bo więcej i mniej osób będzie grało, a więcej będzie nockowo, będzie na awku.
Dobra, a to ja się z wami, widzowie, żegnam. Zrobiłem to, co zrobiłem. Ja się wam pokażę. Mapa to jest taka. Mówię. To jest mapa druga od pierwszego. No to to jest ta. Ale może ktoś być nieinteligentny, no to pokażę. To jest ta mapa. To. I się pierdniecie. I macie tu różową bombeczkę. Najbardziej posuniętą tu. I ona jakby patrzała się no tam chyba tu gdzieś. Ciekawe, czy ktoś tu postawił bombkę, nie? Bo oni wolą, wiecie jak? Żeby było na widoku, żeby każdy to widział. <laughs> Tam tak gracze prosto.
Okej, no to macie tak, widzowie, to minickę. Macie.
O, macie na tu napisane, to musiałam pisać. Ale dobra. Pierwsza osoba to zobaczyła. A ile? No to tu trzy.
Widzowie, zobaczcie to. Będzie mi bardzo miło, jak zobaczę, że będzie choć dwie. O, jakaś jedna osoba to otworzyła. Wtedy będzie Sigma. Tak to nie jesteście.
Jak ktoś to zobaczy, to będzie Sigma. Dobra, to my. Ja się z wami żegnam. I co?
Nara.
O filmik o nawiedzonym domu będzie. <laughs> Nie wiem. Ja pytam się kolegów, że już możemy nagrywać. A dobra. A miejcie z tym. Wy i tak pewnie na to nie czekacie. Nara!